Dzień dobry, Kamila Salwiak, witam Państwa i zapraszam na Magazyn Ustecki. A dzisiejsze wydanie rozpoczynamy od Wielkiego Dyktanda w Ustce. Blisko 50 młodych mieszkańców powiatu słupskiego rywalizowało w konkursie Mistrz Ortografii Powiatu Słupskiego. Cykliczna impreza organizowana w Ustce odbyła się już po raz 21.
Do konkursowych zmagań z ortografią przystąpili uczniowie ze szkół średnich z regionu słupskiego. W szranki stanęli mistrzowie ortografii z Usteckiego Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych, ze słupskiego Popularnego Mickiewicza, Elektryka, Rolniczaka, a także reprezentacja Liceum Katolickiego. Uczestnicy konkursu musieli zmierzyć się z trudnym testem przygotowanym przez organizatorki konkursu.
Pracę w dwóch kategoriach wiekowych, tak, ocenia jury, niezmiennie w tym samym składzie, składające się z nauczycieli języka polskiego, szkół usteckich i słupskich.
Jury wysoko oceniła poziom wiedzy i umiejętności ortograficznych uczestników. W ciągu 20 lat zmieniała się formuła konkursu, która dostosowywała się do systemu oświaty. Początkowo konkurs był skierowany do uczniów szkół ponadgimnazjalnych działających w powiecie słupskim, później został rozszerzony o kategorię gimnazjum. Teraz, po likwidacji gimnazjów, formuła ponownie została zmieniona.
Powstał program działań na rzecz wzrostu jakości powietrza w Ustce. Opracował go powołany przez burmistrza Jacka Graczyka zespół, który zajmuje się kompleksowo zagadnieniem jakości powietrza. Ustka jest niewątpliwie jednym z najładniejszych i najczystszych pod względem zanieczyszczeń miast w Polsce. Jednak aby utrzymywać wysoki poziom czystości, przygotowany został program na rzecz wzrostu jakości powietrza. Nad koncepcją pracował specjalny zespół. Jednym z głównych punktów jest wymiana pieców węglowych.
W ramach tego programu planujemy zlikwidować właściwie całkowicie kopciuchy w mieszkaniach komunalnych. Będzie to około 130 piecy, które chcemy usunąć. Mamy już na to przygotowane środki w naszym budżecie.
Zespół opracował program likwidacji nieekologicznych źródeł ciepła w zasobach komunalnych wraz z harmonogramem rzeczowo-finansowym z podziałem na obiekty, które powinny być podłączone do sieci CO lub gazowniczej. Zadanie to jest obecnie realizowane przez zarządcę miejskich zasobów zgodnie z przyjętym harmonogramem. Mając świadomość, że głównym czynnikiem zanieczyszczenia powietrza jest spalanie węgla, miasto wystąpiło do Urzędu Marszałkowskiego z prośbą o wprowadzenie zapisów w tzw. uchwale antysmogowej dotyczących zapobiegania negatywnemu oddziaływaniu spalania określonych paliw na zdrowie ludzi i środowisko w granicach gmin uzdrowiskowych. Proponowane przez miasto zapisy opisano w programie.
Uruchomiliśmy także punkt informacyjny dla mieszkańców, ponieważ takim głównym programem, który wspiera wymianę kopciuchów, jest rządowy program Czyste Powietrze. W naszym urzędzie działa punkt informacyjny, gdzie można zasięgnąć informacji na temat możliwości skorzystania z tego dofinansowania. Także zapraszamy do nas i zapraszamy także na naszą stronę internetową, gdzie można pozyskać takie informacje.
Wymiana starych kotłów węglowych już trwa. W latach 2005-2019 w ramach programu rewitalizacji budynków Starej Ustki poprzez odbudowę 35 budynków zlikwidowano 207 palenisk na paliwo stałe. Kolejnych 200 palenisk zlikwidowano we wspólnotach mieszkaniowych zarządzanych przez Usteckie TBS Spółka z o.o. Natomiast w ramach programu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej pod nazwą Czyste Powietrze w latach 2015-2019 w budownictwie wielorodzinnym zlikwidowano około 150 palenisk. Działań związanych z programem Czyste Powietrze w Ustce jest więcej. Bieżące informacje dostępne są w Urzędzie Miasta i na stronie www.ustka.pl. Ustka przygotowuje się do kolejnego sezonu biegowego. W tym roku biegaczy czeka wiele ciekawych zmian. Biegi wpisały się na stałe do kalendarza imprez sportowych w Ustce. Miłośników tej formy rekreacji przybywa z roku na rok. Dlatego Ustka, która organizuje biegowe Grand Prix, zmienia nieco formułę cyklicznych biegów.
Zmieniamy całą imprezę, przenosimy tak naprawdę na promenadę nadmorską i Trakt Solidarności. Zaczynamy już 4.04.2020. Bieg będzie dosyć nietypowy, ponieważ biegacze będą mogli przebiec przez kładkę, przez całą promenadę, Trakt Solidarności, ulicami, pięknymi ulicami Ustki.
W tym roku organizatorzy planują 4 biegi w ramach Grand Prix Rozbiegana Ustka na fali. Wszystkie biegi będą rozpoczynały się na promenadzie lub w okolicach kładki. Biegacze nie tylko będą zmagać się w przepięknych podusteckich lasach, ale także w mieście i na plaży. Imprez biegowych w Ustce będzie jednak znacznie więcej. Każdego miesiąca zaplanowanych jest kilka różnych imprez. Szczegóły są już dostępne na stronie internetowej oraz na fanpage'u Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ustce. Ustka to nie tylko letnia stolica Polski, ale także wyjątkowo popularne miejsce zimą. Wszystko za sprawą miłośników zimowych kąpieli. Usteckie morsy przygotowują się do ogólnopolskiego zlotu. Liczba morsów w Polsce rośnie z roku na rok. Wyraźnie to widać na plażach w Ustce. Miłośnicy zimnych kąpieli spotykają się tradycyjnie w niedzielę w samo południe zarówno po wschodniej, jak i po zachodniej stronie portu. Co roku przybywa grup formalnych i nieformalnych, które często organizują się w stowarzyszenia. Ustka wyrasta na polską stolicę morsów. Właśnie dlatego samorządowcy przygotowują ogólnopolski zlot morsów. Impreza odbędzie się 16 lutego. Oprócz kąpieli zaplanowano wiele atrakcji. Morsy spotkają się na terenie bunkrów Blüchera. Przed smakiem zlotu morsów będzie impreza zaplanowana na 9 lutego. W samo południe po wschodniej stronie portu morsy świętować będą stulecie zaślubin Polski z morzem. Morsy przed wejściem do wody rozgrzewają się. Sama kąpiel trwa od kilku do kilkunastu minut. Prawdziwy mors powinien mieć na sobie strój kąpielowy, rękawiczki, czapkę oraz buty. Jak twierdzą amatorzy lodowatych kąpieli, morsowanie pierwszy raz może okazać się trudne, ale z każdym kolejnym wejściem do wody ciało coraz bardziej przyzwyczaja się do zimna. Morsowanie posiada mnóstwo prozdrowotnych zalet oraz daje bardzo pozytywne efekty sportowe.
Współcześni lekarze porównują morsowanie do krioterapii stosowanej np. w stwardnieniu rozsianym. Podczas zanurzenia w lodowatej wodzie dochodzi do skurczu powierzchniowych naczyń krwionośnych. Krew dociera głębiej i poprawia krążenie w narządach wewnętrznych i tkankach znajdujących się w naszym ciele. To powoduje szereg nieocenionych korzyści zdrowotnych. Zachęcamy Państwa zarówno do morsowania, jak i do oglądania kolejnego magazynu usteckiego, który na naszej antenie już za tydzień. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.